Jakie nowości zobaczymy w wirtualnych klubach w eafc25? W tym filmiku zaprezentuję Wam wszystkie zmiany, które wejdą do trybu 11 na 11 w nowej odsłonie od EA Sports. Zapraszam do oglądania. Na wstępie zachęcam do zostawienia łapki i subskrybowania kanału oraz polecam inne materiały na moim kanale, w których omawiam nowości z gry eafc25. Jeżeli chodzi o ilość zmian, to bazując na dotychczasowych informacjach naliczyłem 7 mniej lub bardziej znaczących usprawnień. Rozpocznijmy od trybu Rush, który zastąpi w klubach Voltę. Sam tryb wyjaśniłem nieco obszerniej w innym filmiku, który jest dostępny na moim kanale, więc tutaj omówię go tylko skrótowo. W klubach Rush umożliwi nam szybkie nabijanie doświadczenia oraz indywidualnych i drużynowych punktów sezonowych, za które otrzymamy nagrody. W meczach 5 na 5 będziemy mogli sterować tylko piłkarzami z pola, więc maksymalnie można zagrać w czteroosobowym składzie. Uważam, że Rush może być dużo przyjemniejszą formą grania ze znajomymi niż Volta i liczę, że będzie to bardzo pozytywna odmiana od typowych rozgrywek 11 na 11. Drugą zmianą jest przebudowa menu oraz wprowadzenie tzw. Clubhouse'u, czyli Social Hubu. Gdy wejdziemy w menu klubów, ujrzymy szatnię naszego teamu, która ma być przystrojona klubowymi barwami. Pewnie wiele osób nawet nie zwróci na to uwagi, ale fakt, że stare menu wirtualnych ma już swoje lata, i tak fajnie będzie zobaczyć coś nowego. Zmiana trzecia to zwiększenie wpływu menedżera na prowadzony klub. Wraz z awansami budżet naszego teamu będzie się powiększać, a menedżerowie będą mogli zdecydować, jakich trenerów zatrudnić do sztabu oraz jakie obiekty treningowe rozbudować. Trenerzy będą mieli 3 stopnie wyrażone gwiazdkami. Ci z trzema będą najdrożsi. Jaki to będzie miało wpływ na grę? Otóż, jeżeli zatrudnimy trenera napastników, to zawodnicy w naszym klubie będą mieli zwiększoną skuteczność podczas gry, a rozbudowa siłowni zwiększy siłę lub wytrzymałość i tak dalej. Te bonusy będą dotyczyć wyłącznie prawdziwych graczy, a nie botów. Ponadto bonusy będą występować tylko w rozgrywkach ligowych i pucharowych, ale już nie w towarzyskich, a więc w rozgrywkach typu VPG czy PLWK inwestycje klubowe nie będą zwiększać szansy naszego klubu. Czwarta nowość to system FCIQ i zwiększenie możliwości zarządzania taktyką botów. Menedżer klubu będzie mógł zapisać aż 5 presetów taktyk oraz dostosować precyzyjne wytyczne dla każdego zawodnika, który nie będzie sterowany przez żywego gracza. W poprzednich grach mieliśmy już podobne rozwiązania. To, na co gracze klubów czekali najbardziej, to na pewno zmiana numer 5, czyli przywrócenie spadków do lig. W eafc24 tego brakowało, ale od września, jeżeli nasz klub będzie słabo sobie radził na danym poziomie, to ostatecznie zagramy tak zwany mecz ostatniej szansy, czyli baraż o utrzymanie w danej lidze. Spaść będzie można z każdej dostępnej ligi. Szósta innowacja to zwiększenie dostępnych slotów na karty Playstyle dla wirtualnej gwiazdy. To oznacza, że będziemy mogli uzbroić naszego piłkarza w większą ilość umiejętności i zwiększymy zakres możliwości jego modyfikowania przed meczem.
Ostatnia nowość to system Cranium, czyli innowacja w EAFC25 zwiększająca zakres kustomizacji wirtualnej gwiazdy. Dzięki temu otrzymamy większe możliwości przy tworzeniu naszej postaci, a ponadto w klubach zobaczymy jeszcze więcej tatuaży, akcesoriów czy butów. I z grubsza to tyle. Napiszcie w komentarzu, która zmiana wydaje się dla Was najciekawsza, albo jakiej zmiany najbardziej Wam brakuje. Ja od lat nie mogę odżałować, że nie mamy szansy na ponowne dołączenie do spotkania po rozłączeniu. Czekam na Wasze komentarze i zapraszam do zostawienia łapki i sprawdzenia innych filmików na moim kanale.